Chwila prawdy, kim jesteśmy? Jesteśmy wspólnikiem grubaskiem. Ocholipka snitch. Wspólnicy, ostatnimi czasy zdarzyło mi się dużo chrupków wpierdzielać, ale spokojnie to się wyklepie. Trzeba jakoś sensownie te zadanka robić, aby te ostatnie zostały najbliżej guziora. Wspólniku, byłoby mi bardzo miło, jakbyś zostawił taktycznego lajka, może uda się wbić 5000. Chyba mam przydupasa, bo ten czerwony ufolud to ni uja mnie nie opuszcza. Zaraz pewnie dostanę kosę w plecy i tyle z tego będzie. Na szczęście w publicznym lobby jest mało tasków do robienia, bo cymbały ich i tak nie robią, więc są szanse na wykonfidencenie oszustów. Chociaż z moją prędkością to oszust zdąży przybiec z Australii, zanim dobiegnę do guziora. Oklopsiki odcięli prąd. No to po ptokach Amba Fatima byłem i zara mnie nie ma. Plis nie zabijaj, oddam ci nawet swoje chrupki. Uff. Guzior, ciekawe co ten ufolud chce. Kapi Tosiek Went. Dziękuję, dobry człowieku. X Impo, Tosiek Went. Dałeś mi skończyć meteoryty. X Impo jest. Tosiek. No to ciekawie, każdy gada na każdego i ciul wie co zrobić. A co tu się odwaliło? Chyba lowersi wywalili się z rowerka. To byli lowersi. Dobra ten, skip czy jak? Skip. Skip, skip. Skip. Ten szik zrobił spotkanie i od razu ten Tosiek i Kapi zaczęli na niego najeżdżać, mimo że on miał megafon, trochę suspicions. Tego taska zostawiam na koniec i zapierdzielam do laba zrobić końcóweczkę. Dobra, jestem niesamowitą prędkością, zawodowi biegacze nie mają ze mną szans. Dobra, teraz szybciutka lunetka. No i po tym tasku impostorzy będą mnie widzieć. Jak się okaże, że to on, to pozdrawiam wszystkich z zaświatów. Mógł mnie zadźgać w pierwszej rundzie, więc głęboko wierzę, że jednak nie on. Dobra, raz się żyje, jakby to był on, to raczej bym już miał bombę w oko. Uff, coś mi się wydaje, że z moją zadyszką może być ciężko dobiegnąć do guziora. Szybko, szybko pomyśl o czekających na ciebie chrupkach, noobek. No nie guzior. Ej, czekaj, w sumie zarąbiście, bo został mi task w ofisie, a impostorzy będą mieli cooldown. Chyba. Przypadkiem baton berry wcisnęłam. Nic się nie stało, chłe chłe chłe. Aha, sorry. A oki, skip, to skip, skip. No to teraz chwila prawdy.
Let's do this.
Dobra, mamy oszustów.
Oh shit.
Co, ej, co tym razem? Gruby snitch nie wierzę XT, to się kij kapi impo. Okej, okej, okej. O jeden właśnie wylazł, bla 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 tiriririm cirim cim mer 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 per per tururu pararapapam. No i łatwiutko, ktoś tutaj ma zeza chłe chłe chłe, załóż kapcie, a i daj suba.